Jak wyglądam? Dobrze zawiązałem?
E, mhm.
Na pewno?
Tak! O, to będzie prawdziwa katastrofa. Gdybyś nie obraził Magog, na pewno by nam pomogła.
Tak, a teraz sami musimy coś wymyślić. No dobrze, chodźmy.
Mój pierwszy bal!
Chłopaki, zabraliście moją pozytywkę? Położyłam ją na łóżku.
Mm-mm. Spokojnie, jutro się znajdzie. Pewnie zostawiła się w ogrodzie.
Przyniosłam ją!
Ha!
Dziś odbędzie się bal. Masz dla mnie prezent? Tak, wspaniale. Będę o to dbała, obiecuję, chłopcze. Bardzo ci dziękuję.
To ja ci dziękuję. Dzięki tobie zostanę królem balu.
O tak, z całą pewnością. Tylko nie zapomnij, najpierw wykop, wykop.
A potem w górę, w górę. Hop, hop, nie spuszczaj oka z publiczności i rozkołysz ramiona.
Dzieci, czas na nas. Obiecuję, Różyczko, jutro jej poszukamy.
Gdybyś odłożyła ją na miejsce, nie byłoby problemu.
Chłopaki, pobawimy się w króliczą łapkę? Albo w króliczy ogonek, co? Oj, chodźcie, poskaczemy. Raz, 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 raz.
O, jak fajnie! To ostatni ten ofiara!
Cześć!
<coughs> Mieszkańcy Borówkowego Wzgórza, mam wielki zaszczyt i ogromną przyjemność powitać was na dorocznym balu.
O, to dziwne. Chyba nas nie poznała.
Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić.
To jaki mamy plan?
Widzę, że orkiestra jest już gotowa. Doroczny bal uważam za otwarty.
A może zatańczymy? Po to przyszliśmy.
No, e, sama nie wiem.
Nie wstydź się!
E, wiesz, nie mam ochoty tańczyć.
A?
A ty, bratku?
E, też nie.
A ja zatańczę!
E,
<laughs>
e.
Ojej, jeszcze kogoś potrąci.
Uważaj, chłopcze! O!
To straszne, nie mogę patrzeć.
Co on wyprawia?
Jest gorzej niż się spodziewałem.
Nigdy nie widziałam takich wygibasów. To ma być taniec?
Kto cię tego nauczył?
Widzieliście? Magog wzywa nas do siebie. Co się stało?
Za nic nie przegapiłabym tego widowiska. Jaki on jest śmieszny! Chyba zaraz pęknę ze śmiechu.
Kim jest ten chłopiec? To syn Rabatka.
Panie i panowie, przedstawiam wam mojego brata Koniczynka. Jak widzieliście, jest doskonałym parodystą. Na pewno rozpoznaliście zwierzęta, które naśladował.
O czym on mówi?
To zagadka.
Nikt nie zna odpowiedzi, przecież to proste.
Moim zdaniem Koniczynek naśladował żabę.
Brawo! A kto rozpoznał drugie zwierzę?
Eee, wydaje mi się, że wiem, co to było. Gęś?
Niestety pudło. Koniczynku, pokaż to jeszcze raz.
Tak,
Zaraz, kiedy zrobiłeś tak, naśladowałeś? Hmm, naśladowałeś?
Srokę?
Nie, to był dzięcioł.
To na pewno był gołąb.
Tak! Zgadła pani, to gołąb!
Pokażę wam, jak chodzi sroka. O, o, o.
O nie! Ja, ja wcale tak nie chodzę. Ha! O! Jeszcze tego pożałujecie. Nie wolno się śmiać ze sroki.
Udało nam się! A ponieważ chciałem się jej jakoś odwdzięczyć, dałem jej twoją pozytywkę. Wybaczysz mi?
Koniczynku, jak mogłeś to zrobić? Ta sroka na pewno ją zepsuje. Hm, wybaczę ci, jak mi zrobisz nową pozytywkę.
Dobrze, Różyczko.
Wiecie co? Lepiej nie mówmy o tym tacie i cioci Cyni. To będzie nasza tajemnica.
A, a.
Zatańczymy bimbelę!
Dirembelle, Stokrotku!
Dirembelle, Stokrotku!
Rety, nie pamiętam, jak się to tańczy.
Spokojnie, pomożemy ci.
O. Hmm.
Dlaczego wcześniej się na to nie odważyłam?
A mówiła pani, że nie umie tańczyć.
Bo rzeczywiście nie umiem, ale zabawny występ Koniczynka mnie ośmielił. No dalej, chłopcze, przejdź pod mostem. Wcale nie trzeba być świetnym tancerzem, żeby się dobrze bawić.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Tłumaczenie i dialogi Joanna Kuryłko. Dźwięki i montaż Jakub Milencki. Kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak.